Przepraszam.
Dzień dobry, szanowni państwo, pomimo tej dzisiejszej deszczowej pogody mamy bardzo gorącą informację, myślę, że też i słoneczną dla mieszkańców gminy Kotla i dla pana wójta. Dzisiaj Zarząd Powiatu Głogowskiego ogłosił przetarg na remont drogi w Kotli. W zasadzie przebudujemy całą ulicę Głogowską od skrzyżowania z drogą wojewódzką do zjazdu do miejscowości Koziedoły. Długość tej drogi to blisko dwa tysiące czterysta metrów. Przebudujemy i wybudujemy ponad siedemset metrów chodnika. Jestem przekonany, że ta inwestycja, panie wójcie, była bardzo długo oczekiwana przez mieszkańców i w zasadzie będzie to jedna z najpiękniejszych dróg w pana gminie. Powiatowych oczywiście.
No na pewno trzeba tutaj dodać, panie starosto, że długo wyczekiwana droga, mieszkańcy często o nią apelowali. Mamy wiele dróg powiatowych na terenie. Ja bardzo się cieszę, że udało nam się wspólnie wypracować ten efekt końcowy w postaci do dzisiejszego ogłoszonego przetargu, jeżeli chodzi o ulicę Głogowską. No długi odcinek, bo od skrzyżowania Kotla Głogówko przez całą, przez całe centrum miejscowości. Od kilku lat no, ten stan się pogarszał tej drogi, tych dziur się pojawiało coraz więcej, więc teraz mieszkańcy na pewno będą zadowoleni z efektu końcowego w postaci wyremontowania całej tej, całej tej drogi.
Dodam tylko, że wartość inwestycji to kwota blisko czterech milionów stu tysięcy. Ale panie wójcie, to jeszcze mamy jedną dobrą wiadomość. Pozyskaliśmy blisko trzy miliony złotych na kolejną drogę w gminie, w gminie Kotla, w miejscowości Sobczyce. Gmina się rozwija, osiedle jest coraz większe, a droga pozostała niezmieniona, więc przygotujemy się do tego, aby mieszkańcy nowych osiedli, ale też i ci, którzy już mieszkają w Sobczycach od bardzo dawna, również mieli drogę u siebie wyremontowaną.
No i tutaj trzeba dodać znowu e, i podziękowania, panie starosto, dla pana, dla całego zarządu za zauważenie tego problemu, bo tutaj wiele monitów ze strony no, mieszkańców Krzekotówka, Głogówka, Kulowa, którzy jeżdżą tą drogą, no i tych nowych mieszkańców, którzy budują się tam e, już od dłuższego czasu z, i przeprowadzają z terenu miasta. Ten odcinek zbyt wąskiej drogi, rozwijających się poboczy wymagał też tego remontu. Cieszę się, że ponad trzy miliony złotych, dzięki którym będzie można wyremontować tą, tą drogę, trafił do powiatu głogowskiego. No i już w przyszłym roku mieszkańcy będą mogli się cieszyć normalnym dojazdem, a tu naprawdę tych inwestycji drogowych w tym terenie gminy jest bardzo dużo, bo my jako gmina tutaj na osiedlach budujemy nowe drogi za kilka milionów złotych. Przebudowana teraz droga wojewódzka w Sobczycach ze zjazdem, zaraz ta droga, o której tu mówimy, do samego Krzekotówka. No, ilość inwestycji jest po prostu wielka, z czego się cieszymy.
To do inwestycji, panie wójcie.
Dzięki wielkie.